Bitcoin kropka p l. Największy polski serwis poświęcony kryptowalutom i technologii blockchain.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Analizy Rynków. Rynków, które to Wy zaproponowaliście w komentarzach pod naszymi ubiegłotygodniowymi materiałami. Tak więc jeżeli już teraz chcielibyście, abym w przyszłym tygodniu przyjrzał się notowaniom jakichś konkretnych coinów, to dajcie proszę znać w komentarzu pod tym dzisiejszym odcinkiem. Ja nazywam się Arek Jóźwiak i zapraszam oczywiście w imieniu własnym oraz w imieniu naszego partnera, czyli platformy Skyrocket, platformy będącej oficjalnym brokerem giełdy Binance i platformy, która dzięki współpracy z firmą Xeria umożliwia nam handel na rynku kryptowalut przy pomocy automatycznych botów. Bez zbędnego gadania przejdźmy jednak do tego, co dziś najistotniejsze, więc do omówienia sobie aktualnej sytuacji na rynku kryptowalut. I standardowo jak zwykle rozpoczynamy to dzisiejsze spotkanie od omówienia aktualnej sytuacji na notowaniach Bitcoina, którego cena odbiła się od technicznego oporu w wysokości dwudziestu dwóch tysięcy dolarów i od wczoraj tak wyraźnie już ponownie spadamy. Oczywiście pierwsza reakcja podażowa w okolicy tego oporu pojawiła nam się już w miniony piątek. Wtedy nieco więcej mówiłam, mówiłem na temat tego, co się tutaj dzieje, jakie mamy ewentualnie perspektywy. Widać, że już w piątek pierwsza reakcja podażowa się pojawiła. Wczoraj Bitcoin osunął się tak naprawdę o siedemset trzydzieści dolarów. Dzisiaj o poranku jest to czterysta dwadzieścia pięć dolarów kolejnego ruchu spadkowego. Jeżeli ta wyprzedaż będzie kontynuowana, to oczywiście w najbliższym czasie moglibyśmy oczekiwać spadku notowań Bitcoina w kierunku dziewiętnastu tysięcy dolarów. Jest to bowiem wsparcie, które wyznacza nam dolne ograniczenie tej trwającej od połowy czerwca konsolidacji, w związku z czym istnieje statystycznie już coraz większe prawdopodobieństwo, że rynek z tego układu wybije dołem, dlatego że wcześniejszy ruch również był spadkowy. Tak jak tutaj, spadki, konsolidacja, wybicie dołem, spadki, konsolidacja, potencjalne wybicie dołem. Więc to jest jeden z argumentów przemawiających na korzyść dalszego ruchu spadkowego. Analiza techniczna i układ, który pojawił nam się tutaj na interwale dziennym. Oczywiście trzeba pamiętać o tym, że zasady konsolidacji, czy żadna teoria nie określa, kiedy rynek ma wybić z tego układu, z tej formacji dołem, czy, czy też górą, więc w perspektywie krótkoterminowej owszem, możemy oczekiwać spadków, być może później znowu pojawią się wzrosty, spadki i tak dalej, i tak dalej. Nie jest powiedziane, że dana formacja ma trwać miesiąc, dwa miesiące, pół roku. Każda konsolidacja jest inna, każda trwa e, jednak też e, inny jakiś tam okres, więc na to trzeba zwracać uwagę. Natomiast to są aspekty techniczne. Jeżeli chodzi o aspekty makroekonomiczne, no to w dalszym ciągu dość sporym ryzykiem jest to, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych w kontekście polityki Pieniężnej. Już w najbliższą środę poznamy najnowszy raport dotyczący inflacji konsumenckiej w Stanach Zjednoczonych. Jeżeli okaże się, że inflacja w Stanach nie osiągnęła jeszcze szczytu, nie spowalnia, tylko wręcz przeciwnie, w dalszym ciągu rośnie, to zwiększać to będzie szanse na dalsze agresywne zacieśnianie polityki pieniężnej przez amerykańską Rezerwę Federalną. Na ten moment szacuje się, że Federalny Komitet do Spraw Operacji Otwartego Rynku, czyli taki amerykański odpowiednik naszej rodzimej Rady Polityki Pieniężnej, zdecyduje podczas lipcowego posiedzenia o drugiej podwyżce stóp procentowych o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych z rzędu. Przypomnijmy, pierwsza w czerwcu i była to największa jednorazowa podwyżka od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Teraz szacuje się, że w lipcu Fed dokona dokładnie takiej samej podwyżki również o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych i to posiedzenie, w trakcie którego ta decyzja odnośnie podniesienia poziomu stopy funduszy federalnych ma zapaść, jest zaplanowane na dwudziestego siódmego lipca. Natomiast już trzynastego poznamy raport o inflacji, który będzie dość istotnym katalizatorem do tej decyzji. Dość istotnym, ale nie jedynym, bo też decyzję o kolejnej podwyżce stóp procentowych dość wyraźnie cementuje raport z minionego piątku, raport Non-Farm Payrolls, czyli raport z amerykańskiego rynku pracy, który pokazał, że sytuacja na amerykańskim rynku pracy wcale nie jest zła, więc tam nie ma jeszcze żadnych oznak kryzysu, załamania czy też nadchodzącej recesji, w związku z czym Fed może skupić się głównie przede wszystkim na inflacji i nie martwić się za bardzo stanem gospodarki, bo ta przynajmniej na tym etapie radzi sobie jeszcze bardzo, bardzo dobrze, więc można oczekiwać kolejnego dość mocnego podniesienia stóp procentowych, a to o ile wspiera wzrost kursu dolara amerykańskiego, o tyle negatywnie wpływa na aktywa ryzykowne typu rynek akcji czy też rynek kryptowalut, więc to jest kolejny argument przemawiający za spadkami. Jest jeszcze jeden argument, a mianowicie coraz więcej mówi się o tym, że wierzyciele Mount. Gox, giełdy, która upadła ponad osiem lat temu, w dwa tysiące czternastym roku, mogą wkrótce otrzymać część utraconych w tamtym czasie środków. Oczywiście mówimy tutaj o części, natomiast warto pamiętać o tym, że Bitcoin w dwa tysiące czternastym roku wart był o wiele mniej niż wart jest dzisiaj. W związku z czym nawet jeśli ktoś otrzyma tylko część tego, co stracił, no to wycena tych bitcoinów będzie o wiele, wiele wyższa i biorąc pod uwagę, że będą to osoby, które przez osiem lat nie miały dostępu do swoich środków, jeżeli teraz ten dostęp uzyskają, no to część osób obawia się, że być może osoby te będą chciały upłynnić te środki. I teraz jeżeli te osoby będą chciały upłynnić te środki, no to może to przyczynić się do całkiem wyraźnej fali wyprzedaży na rynku kryptowalut, więc na to też zwraca się w ostatnim czasie całkiem sporą uwagę. Natomiast jeżeli chodzi o potencjalne zasięgi, co dalej z Bitcoinem może się dziać, no to tu oczywiście kluczowe wsparcie stanowi bariera dziewiętnastu tysięcy dolarów, poziom, który wyznacza nam dolne ograniczenie obecnej konsolidacji, ale jest to oczywiście poziom, który był testowany w grudniu dwa tysiące siedemnastego roku. Natomiast gdyby Bitcoin finalnie osunął się poniżej dziewiętnastu tysięcy dolarów, to kolejne wsparcie mamy niestety dopiero w okolicy dwunastu tysięcy dolarów, więc ta przestrzeń od jednego do drugiego wsparcia jest jednak tutaj całkiem, całkiem spora. Idąc dalej, zerknijmy sobie na to, co dzieje się na notowaniach Ethereum, gdzie rynek dotarł w ostatnim czasie też w okolice górnego ograniczenia konsolidacji, czyli tysiąc dwieście pięćdziesiąt dolarów. Jest to też poziom, który pokrywał nam się z linią tendencji spadkowej, tą wyznaczającą dolne ograniczenie wcześniejszego kanału spadkowego. Jest to poziom, który, jeżeli dobrze pamiętam, tak, pokrywa się też z mierzeniem trzydzieści osiem i dwa procent korekty Fibonacciego z wcześniejszego ruchu spadkowego. Oczywiście, podobnie jak na Bitcoinie, tak i tutaj już w miniony piątek pojawiła się pierwsza reakcja podażowa. Wczoraj mieliśmy spadek o równe cztery procent, dzisiaj o poranku mamy spadek o ponad dwa procent. Jeżeli ta wyprzedaż będzie kontynuowana, w mojej ocenie Ethereum może zmierzać w kierunku tysiąca dolarów. Tam kreśliłbym najbliższe wsparcie. Nie jest to oczywiście wsparcie wyznaczone tylko i wyłącznie na podstawie tego, co działo się w czerwcu i z początkiem lipca, czyli na podstawie tych dwóch dołków, ale nawet jak sobie przeskrolujemy troszeczkę ten wykres, to też zauważymy, że jest to poziom, który był testowany już w styczniu tak naprawdę ubiegłego roku, więc tysiąc dolarów to jest najbliżej położony poziom wsparcia, na który w mojej ocenie warto będzie zwracać uwagę w przypadku Ethereum. Natomiast kolejny poziom wsparcia, na który również warto będzie zwracać uwagę, ja kreśliłbym dopiero w okolicy ośmiuset dolarów, czyli tutaj od wsparcia do wsparcia, czyli od tysiąca do ośmiuset dolarów mamy okrągłe dwadzieścia procent. osiemset dolarów, poziom testowany tutaj jako opór, tutaj jako wsparcie, tutaj jako opór, więc to jest kolejny punkt, na który warto będzie zwracać uwagę. Gdyby on został pokonany, no to już wtedy zrobi się bardzo, bardzo nieciekawie, bo następne wsparcie można by śmiało określić nawet w okolicy trzystu pięćdziesięciu dolarów, a to by oznaczało bardzo, bardzo dużą potencjalną wyprzedaż. Ale jak będzie, oczywiście zobaczymy. Na ten moment nie ma co nastawiać się na tak głębokie spadki, ale trzeba liczyć się z tym, że te spadki mogą być kontynuowane, no bo wiele za tym przemawia. Poza tym też jesteśmy w trendzie spadkowym, a nic nie jest tak tanie, żeby nie mogło być tańsze. W związku z czym to, że Ethereum spadło już z poziomu niemal czterech tysięcy dziewięciuset dolarów do poziomu tysiąca stu dolarów, nie oznacza, że za chwilę nie może być po osiemset dolarów albo jeszcze, e, jeszcze mniej. Idąc dalej, zerknijmy do tych projektów, które to Wy zaproponowaliście w komentarzach, więc przypominam, jeżeli chcecie, abym w przyszłym tygodniu przyjrzał się notowaniem jakichś konkretnych coinów, dajcie proszę znać w komentarzu pod tym dzisiejszym materiałem. Jeżeli z kolei daliście znać, co mam przeanalizować pod ubiegłotygodniowymi materiałami, a ja dzisiaj na przykład tego nie omówię, to spokojnie, przecież słyszymy się jeszcze w środę, słyszymy się jeszcze w piątek, wszystko jest tak podzielone, żeby te analizy się nie dublowały w perspektywie jednego tygodnia, więc jest duże prawdopodobieństwo, że nawet jeżeli czegoś dziś nie omówię, to mówię to czy to w środę, czy też w piątek, więc śledźcie na bieżąco. My oczywiście też w opisach materiałów zawsze dajemy znać, jakie projekty, kiedy są dokładnie omawiane, więc no, jeżeli coś Was nie interesuje, to nie musicie oglądać całego materiału od deski do deski. Idąc dalej, ATOM. Jeżeli chodzi o O ATOM, tutaj z perspektywy interwału dziennego widzimy, że w takim horyzoncie powiedzmy ostatniego miesiąca mniej więcej rynek utrzymywał się w takim wewnątrz równoległego kanału wzrostowego. Tendencja dość spokojna, szczególnie w stosunku do wcześniejszych spadków, więc strukturalnie bardzo mocno cały ten układ przypomina formę korekty, po zakończeniu której notowania tej kryptowaluty mogły powrócić na ścieżkę spadków, a gdyby tak się stało, to kolejne wsparcie, takie dość istotne wsparcie, na które w mojej ocenie warto by było zwracać uwagę, mielibyśmy gdzieś w rejonie czterech dolarów trzydziestu pięciu centów. Oczywiście mniej więcej, no bo to jest jakiś punkt orientacyjny, to nie jest strefa wyznaczona co do centa, to może być cztery czterdzieści, może być cztery trzydzieści, chodzi o jakieś pewne punkty orientacyjne, do których rynek mógłby tutaj zmierzać, więc w mojej ocenie jest całkiem spore ryzyko, że z tego układu, z tego kanału wybijemy dołem i powrócimy jeszcze na ścieżkę spadków. Idąc dalej, C R V. W tym przypadku odbijamy się obecnie od pewnej konfluencji oporów, bo z jednej strony mamy linię tendencji spadkowej, z drugiej strony mamy horyzontalny poziom oporu w wysokości mniej więcej dolara i sześciu centów. Poziom tu testowany jako wsparcie, tu testowany jako wsparcie, teraz testowany jest jako opór. Warto też zwrócić uwagę na dynamikę ostatnich ruchów. Ruch spadkowy bardziej dynamiczny, ruch wzrostowy o wiele, wiele spokojniejszy, co świadczyć może o tym, że to to był impuls, zresztą w trendzie spadkowym, a to to jest forma korekty. Od piątku obserwujemy spadki. Jeżeli ta wyprzedaż będzie kontynuowana, to oczywiście w naturalny sposób ostatni dołek, czyli okolice powiedzmy pięciu, sześciu centów mniej więcej, przepraszam, pięćdziesięciu pięciu, sześćdziesięciu centów, no to może być dość ciekawa strefa wsparcia. Natomiast gdyby to zostało pokonane, to następne wsparcie, na które w mojej ocenie warto było zwracać uwagę, mamy dopiero w wysokości trzydziestu centów i tutaj jest to poziom wyznaczony na podstawie dołków z października i listopada dwa tysiące dwudziestego roku, więc no ta przestrzeń potencjalna jest tu jeszcze całkiem, całkiem spora. Idąc dalej, na tapet weźmy sobie AVAX, a więc Avalanche, kryptowaluta, której kurs odbija się od technicznego oporu w, w okolicy dwudziestu jeden dolarów i pięćdziesięciu centów. Poziom tu testowany jako wsparcie, tu testowany jako opór, tu znowu w piątek ładna reakcja podażowa, mieliśmy wówczas spadki o ponad dwa procent, wczoraj spadki o prawie cztery procent, dziś o poranku spadki już o przeszło procent pięć. Jeżeli tylko ta tendencja będzie kontynuowana, to oczywiście można by oczekiwać dalszego spadku w kierunku trzynastu dolarów i pięćdziesięciu centów, bo tam wyznaczałbym najbliżej położony istotny poziom wsparcia, na który w mojej ocenie warto będzie zwracać uwagę. Ewentualnie dalej, gdyby ta wyprzedaż była dłuższa, większa, głębsza, kolejne wsparcie to jest odpowiednio poziom dziewięciu dolarów i pięćdziesięciu centów. Zresztą widać bardzo ładnie testowany chociażby tutaj w drugiej połowie czerwca i w drugiej połowie lipca ubiegłego roku jako wsparcie, więc odpowiednio zasięg dla spadków na notowaniach Avalanche trzynaście pięćdziesiąt i dalej dziewięć pięćdziesiąt. Idąc dalej, my patrzymy na notowania Sand, The Sandbox. W tym przypadku również od kilku dni obserwujemy spadki. W piątek ich zasięg wyniósł prawie pięć procent, wczoraj było to ponad pięć procent, dzisiaj jest to pięć i pół procent. I zbliżamy się w ten sposób bardzo dynamicznie do technicznego wsparcia w wysokości mniej więcej dolara i dwóch centów. U mnie dolar i dwa i pół centa, czyli zero, przepraszam, jeden zero dwadzieścia pięć, ale oczywiście jest to jakiś punkt orientacyjny, tu testowane jako wsparcie, tu jako opór, tu znowu jako wsparcie. Widzimy, że ta ostatnia zwyżka nie doprowadziła do przetestowania nawet oporu w wysokości dolara pięćdziesięciu centów, zatrzymała się na tych szczytach z drugiej połowy czerwca. Teraz mamy spadki. Pozostaje tylko pytanie, czy ta wyprzedaż zatrzyma się w okolicy dolara dwóch centów, czy być może osuniemy się niżej. To jest bardzo, bardzo, może tak, może to nie jest kluczowy poziom wsparcia, na który jakoś szczególnie trzeba by było zwracać uwagę, ale od tego, co wydarzy się w okolicy tego wsparcia, zależeć będzie prawdopodobnie to, co będzie działo się w najbliższym czasie. Czyli krótkoterminowo oczekiwałbym spadku w okolicy dolara i dwóch centów. I teraz, jeżeli w okolicy tego poziomu nie pojawi się żadna reakcja popytowa, rynek po prostu pokona ten poziom wsparcia, osunie się poniżej, zamkniemy świecę dzienną poniżej tego wsparcia, no to można by nastawić się na dalszą wyprzedaż w kierunku tak naprawdę osiemdziesięciu centów albo dalej w kierunku sześćdziesięciu centów, bo tam wyznaczyłbym kolejne wsparcia. Natomiast jeżeli tutaj pojawi nam się reakcja popytowa, taka jak pojawiła się, nie wiem, chociażby trzydziestego czerwca czy czwartego lipca, czy, czy chociażby w połowie maja, no to wtedy można ewentualnie oczekiwać odbicia i ponownych wzrostów, czy to w kierunku dolara i trzydziestu, powiedzmy sobie trzydziestu centów, czy dalej dolara i pięćdziesięciu centów. Natomiast na ten moment, czy pojawi się reakcja popytowa, czy też nie, no to jest takie troszeczkę wróżenie z fusów, bo nie wiemy, co się wydarzy w okolicy konkretnego poziomu. Natomiast jeżeli weźmiemy pod uwagę, że rynek kryptowalut jest rynkiem bardzo mocno ze sobą skorelowanym, czyli powiedzmy spadek bitcoina e, przyczynia się też do spadku notowań zdecydowanej większości altcoinów, no to jeżeli prognozujemy spadek na notowaniach większości projektów kryptowalutowych, to ciężko mi jest sobie wyobrazić, żeby taki sandbox miał nagle poruszać się jakoś inaczej, że rynek będzie spadał, a tu będziemy mieli super hossę, więc w mojej ocenie jest jednak troszeczkę większe ryzyko, że to wsparcie w okolicy dolara dwóch centów może zostać pokonane, a to w naturalny sposób mogłoby otwierać drzwi do dalszej wyprzedaży. Idąc dalej, weźmy sobie Manę, a więc Decentraland, projekt, którego kurs już od dłuższego czasu utrzymuje się w trendzie horyzontalnym. Nie jest to taka ładna, książkowa konsolidacja, gdzie górne ograniczenie wyznacza opór, który byłby testowany z pięć razy, dolne ograniczenie wyznacza nam wsparcie, które byłoby testowane też z pięć razy. No nie, ale jest to taki ruch płaski, jest to ruch boczny, który bardzo mocno przypomina swego rodzaju formę korektę, formę takiego rynkowego odreagowania po tych wcześniejszych spadkach, więc jest ryzyko, że notowania Decentraland jeszcze będą nam się osuwać. Tutaj bardzo istotny poziom wsparcia mamy w okolicy sześćdziesięciu centów. Jest to chyba najbliżej położony taki istotny poziom, na który warto było tutaj szczególną uwagę zwracać. Natomiast gdyby on został pokonany, to następne wsparcie mamy dopiero w wysokości czterdziestu centów. Myślę, że to widać z lewej strony wykresu. Poziom testowany już w lutym ubiegłego roku jako opór, później po pokonaniu był testowany chociażby w czerwcu ubiegłego roku jako wsparcie, więc Bardzo, bardzo fajna strefa, tak jak mówię, odpowiednio sześćdziesiąt centów i dalej czterdzieści centów jako dwa najbliżej położone istotne poziomy wsparcia. F T M, czyli Fantom. W tym przypadku rynek testuje sobie opór w okolicy trzydziestu centów. Tu testowany jako wsparcie, tu testowany jako opór, tu znowu testowany jako opór. Wczoraj mieliśmy spadek o ponad pięć procent, dzisiaj poranku mamy spadek o ponad trzy procent. Jeżeli ta wyprzedaż będzie kontynuowana, myślę, że notowania tej kryptowaluty mogłyby zmierzać w kierunku szesnastu centów, mniej więcej szesnastu centów, bo to tam znajduje się bowiem kolejny poziom wsparcia, na który w mojej ocenie warto będzie zwracać uwagę. On był ostatnio testowany w lipcu ubiegłego roku jako wsparcie, wcześniej oczywiście też był kilkukrotnie testowany, czy tu jako opór, czy tu jako wsparcie, więc bardzo, bardzo fajna strefa i też technicznie rzecz biorąc jest impuls, korekta, impuls, korekta, impuls, korekta, jakiś ruch spadkowy, znowu bardzo płaskie odreagowanie, więc wiele wskazuje na to, że to całe odbicie jest tylko i wyłącznie formą jakiejś korekty, po zakończeniu której notowania tej kryptowaluty również powrócą na ścieżkę spadków. Idąc dalej, Chiliz, C H Z, projekt którego kurs testuje obecnie techniczny poziom oporu, ale taki dość lokalny poziom oporu. Patrząc szerzej, zauważymy, że notowania Chiliz utrzymują się tak naprawdę już od jedenastego maja w trendzie horyzontalnym, pomiędzy wsparciem wysokości powiedzmy mniej więcej niespełna, czy nie, no okej, osiem i pół centa, mniej więcej osiem i pół centa, a technicznym oporem w okolicy trzynastu, trzynastu centów. I teraz wewnątrz tego układu horyzontalnego możemy też wyznaczyć sobie taki bardzo lokalny poziom w wysokości mniej więcej no, poniżej jedenastu centów, u mnie jest to zero dziesięć osiemdziesiąt, czyli dziesięć przecinek osiem centa. I tutaj poziom testowany jako wsparcie, poziom testowany jako opór, teraz testowany jako opór, bardzo fajna strefa. Natomiast nie pojawiła się tu jeszcze żadna reakcja podażowa. Tak jak rynek kryptowalut od kilku dni spada, tutaj owszem w piątek mieliśmy spadki, ale w sobotę wzrosty, w niedzielę wzrosty, dziś o poranku wzrosty. Zobaczymy, jak sytuacja będzie się rozwijać. Ogólnie rzecz biorąc, gdyby ten obecnie testowany lokalny poziom oporu został pokonany, notowania Chiliz mogłyby zmierzać w kierunku trzynastu centów. Natomiast to nie przyczyni się do zmiany nastawienia rynku. Pokonanie tak subtelnego, lokalnego poziomu oporu nie zmieni trendu ze spadkowego na wzrostowy. Ono ewentualnie zwiększy nam potencjał do e, krótkoterminowej korekty wzrostowej w kierunku czy to właśnie e, trzynastu, czy być może dalej nawet szesnastu centów. Natomiast finalnie dalej pozostajemy w trendzie spadkowym. Ta tendencja nie uległa zmianie, więc trzeba liczyć się z tym, że jest ryzyko, iż po zakończeniu jakiegoś odbicia wzrostowego notowania Chiliz powrócą jeszcze na ścieżkę spadków i osuną się chociażby w okolice dolnego ograniczenia, czyli tutaj w okolice ośmiu i pół centa, zero zero osiemdziesiąt pięć na wykresie. W mojej ocenie szanse na coś takiego są bardzo, bardzo duże. Idąc dalej, Litecoin. Jeżeli chodzi o Litecoina, testujemy sobie linię tendencji spadkowej. Tutaj do-, dotarliśmy jeszcze do horyzontalnego oporu w wysokości sześćdziesięciu dolarów. Tutaj już takiego oporu nie ma, ale linia tendencji oczywiście bardzo fajna, testowana jeden raz, drugi raz, trzeci raz, czwarty raz, piąty raz. Teraz po raz szósty widzimy wczoraj bardzo ładna reakcja podażowa, spadki o ponad trzy i pół procent. Dziś o poranku mamy spadki już o ponad dwa procent. Jeżeli tylko ta wyprzedaż będzie kontynuowana, to w przypadku Litecoina najbliżej położone wsparcia w mojej ocenie to są odpowiednio okolice czterdziestu i dalej trzydziestu dolarów, więc na takie poziomy myślę, że warto będzie zwracać uwagę. czterdzieści dolarów to zresztą widać. A gdybyśmy chcieli widzieć początki, no to musielibyśmy tutaj dość mocno sobie ten wykres przeskrolować. Nie wiem, czy to będzie czytelne, jak tak bardzo przeskrolujemy. Musimy zrobić tak. O. I teraz widać to zdecydowanie, zdecydowanie lepiej. czterdzieści dolarów poziom odtąd, czyli tak naprawdę już od maja dwa tysiące dwudziestego roku testowany tu kilkukrotnie jako wsparcie. trzydzieści dolarów poziom to jest wyznaczony na podstawie dołków z marca dwa tysiące dwudziestego, więc to są te poziomy, na które w mojej ocenie na Litecoinie warto będzie zwracać uwagę w przypadku dalszych spadków. Idąc dalej, Zilliqa, projekt, który testuje sobie lokalny poziom wsparcia. Nie widać go, bo kurs jest dokładnie na tym poziomie trzy przecinek osiem centa. Poziom testowany tutaj, poziom testowany tutaj, poziom testowany tutaj, tu testowany jako opór, tu znowu testowany jako wsparcie. Natomiast jak spojrzymy sobie bliżej, tylko na to, co dzieje się tak naprawdę od powiedzmy miesiąca, niespełna miesiąca, ruch spadkowy i bardzo, bardzo płaska konsolidacja, bardzo wąska. Czyli można by odnieść wrażenie, że to jest taki mały ruch impulsywny, to jest korekta i jeżeli tylko to wsparcie, które obecnie testujemy, zostałoby pokonane, notowania Zilliki mogłyby zmierzać wprost w kierunku tak naprawdę dwa przecinek siedem centa mniej więcej i dalej półtorej centa. To są kolejne poziomy wsparcia, na które w mojej ocenie warto będzie zwracać tutaj uwagę. Nie wiem, czy to będzie widać, jak tak przeskrolujemy wykres. Ok, będzie jakoś, e, będzie jakoś widać. Tu poziomy testowane, oczywiście ten wyżej położony, czyli dwa przecinek siedem centa. E, poziom testowany raz jako opór w czerwcu dwudziestego, potem w sierpniu dwudziestego, później tu był testowany też jako wsparcie, natomiast ta niższa strefa też chociażby tutaj we wrześniu dwa tysiące dwudziestego była testowana jako wsparcie, więc to są te pułapy, na które myślę, że warto będzie zwracać uwagę, a poziom, który teraz testujemy, myślę, że być może, kto wie, jeszcze dziś tak naprawdę, a być może w momencie, kiedy wy oglądacie ten materiał, już został pokonany, już Zilliqa jest niżej. I na koniec tego dzisiejszego spotkania spójrzmy sobie jeszcze na notowania Kadeny. Projekt z dość krótką historią, jeżeli chodzi o notowania, natomiast projekt, który utrzymuje się w trendzie horyzontalnym już od pierwszej połowy czerwca, więc tak naprawdę już y, mamy miesiąc, już mamy miesiąc od kiedy rynek jest w trendzie horyzontalnym pomiędzy wsparciem wysokości dolara i czterdziestu pięciu centów, a oporem w rejonie dolara i osiemdziesięciu pięciu centów. Oczywiście wciąż jesteśmy w tendencji spadkowej, ta konsolidacja też bardzo mocno przypomina formę korekty po wcześniejszych spadkach, więc jest ryzyko, że po prostu wybijemy z niej dołem. Tylko że w tym przypadku rynek nigdy nie był niżej, w związku z czym nawet jeżeli wybijemy dołem, to technicznie rzecz biorąc nie będziemy w stanie wyznaczyć kolejnego poziomu wsparcia, więc poziomu, do którego rynek mógłby dążyć, gdzie ewentualnie moglibyśmy oczekiwać pojawienia się jakiejś reakcji popytowej. W związku z czym jedyne, co nam pozostanie, to wykorzystać korelację szerokiego rynku i obserwować to, co będzie działo się na Bitcoinie, na Ethereum i na wielu innych projektach, bo jeżeli one dotrą do technicznych poziomów wsparcia, jeżeli w okolicy tych wsparć pojawią się reakcje popytowe, i podobna reakcja pojawiłaby się wówczas również na Kadenie, no to być może to by wyznaczało jakiś punkt zwrotny. Natomiast na tym etapie, na ten moment w mojej ocenie mamy coraz większe prawdopodobieństwo, że jednak osuniemy się poniżej dolara czterdziestu pięciu centów, a to w naturalny sposób mogłoby sygnalizować dalszy ruch spadkowy. Z mojej strony to było na tyle, jeżeli chodzi o to, co miałem przygotowane, przeanalizowane dla Was na dzisiaj. Oczywiście, jeżeli ten materiał był dla Was w jakikolwiek sposób pomocny, zostawcie proszę łapkę w górę. Nie zapomnijcie o subie i o zostawieniu dzwonka, jeżeli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi materiałami. No i co Wam mogę powiedzieć? Dajcie znać w komentarzu, jakie projekty chcecie, żebym przeanalizował w przyszłym tygodniu. My w tym tygodniu słyszymy się jeszcze w środę i słyszymy się oczywiście w piątek punktualnie o godzinie dziesiątej, więc zostawcie uśmiech na swej twarzy i do usłyszenia już za dwa dni. Trzymajcie się, hej!